Witajcie kochani w nowym vlogu. Zapraszam dzisiaj Was na takiego kolejnego domowego vloga, w którym pokażę Wam pewną paczkę, więc zapraszam do oglądania dalej. No i już jestem z kubkiem jeszcze gorącej kawy i na samym początku tego vloga postanowiłam pokazać Wam te kosmetyki, które tutaj do mnie doszły, o których Wam wspomniałam w poprzednim filmiku. Dlatego zabieram się na samym początku pokazanie Wam i co nieco opowiedzenie o tych kosmetykach, co mają za zadanie do zrobienia, więc już biorę się za pokazywanie szybciutko. Firma się nazywa Vibrant Glamour. I ta właśnie firma do mnie się odezwała, czy nie chciałabym przetestować i pokazać Wam, no oczywiście, tych kosmetyków na moim kanalu, no i oraz przetestowaniu ich na sobie, więc na pewno ich będę używać i dam Wam znać. Teraz za wiele o nich nie powiem, tylko mogę Wam coś tam wspomnieć, co za zadanie, jakie za zadanie mają do zrobienia. Więc tutaj mam pierwsze pudełeczko, które wpadło mi do ręki i jest to kremik, który nazywa się Peptide. Peptide, taki bardziej różowy. I już otwieramy i zobaczymy, jak wygląda w środku. Otworzyłam, udało się. Więc tak, krem, który w sobie ma 6 esencji aktywnych z peptydami, może pomóc w naprawie skóry. Już tutaj mam ten malutki kremiczek. Jego zadaniem jest rozjaśnić kolor skóry oraz zapewnić kobietom promienny wygląd, więc naprawdę ciekawie brzmi. W środku mamy taką kremową konsystencję. Kolejnym pudełeczkiem, które się nazywa Hyaluron Casadi. Tutaj, o, widzicie. I jest to, już wyciągam, już wyjmuję, serum z kwasem hialuronowym przeciwzmarszczkowy. Przezroczysta buteleczka, plastikowa pipetka i odkręcamy. Czy jest to gęste, czy jest to, o, bąbelek poleciał, oleiste. Nabieram, wyjmuję i sprawdzamy. Taką dość rzadką ma konsystencję. I kolejnym pudełeczkiem, podłużnym również, i to się nazywa Agarline.
I otwieram. Czy to również jest jakieś serum? Oj, chyba tak. Jest to serum, zobaczcie, które wygląda w ten sam sposób, co te poprzedniejsze. Nowy elastyczny kolagen tkankowy, zwiększający elastyczność, więc również interesująco brzmi. Tak, ten też jest tak samo konsystencją jak tamten. I już przedostatni produkt, tym razem zielony. Tea Tree nazywa się. Dajcie znać, czy dobrze wypowiedziałam to. I jest to olejek z drzewa herbacianego do leczenia trądziku. Czyli tym razem coś do usuwania i walczenia z trądzikiem mamy. Oj, o coś... A nie, dobrze otworzyłam. O, to jest inna buteleczka, zobaczcie. Już nie jest taka jak tamta, tylko mamy tutaj pompeczkę. I już zupełnie inaczej wygląda. Usuwa blizny, kurcze pory i usuwa przebarwienia, czyli ma zadanie wybielić, powiedzmy sobie. Więc na trądzik również coś się przyda. Jeśli nie mi, to może komuś podaruję, ewentualnie może jej siostrze, albo kto wie, może do jakiegoś rozdania, bo ja jakoś tak już nie mam problemu z trądzikiem. Mam kilka kosmetyków do trądziku, więc kolejna buteleczka myślę, że na pewno do kogoś wywędruje. I przejdźmy do tej ostatniej rzeczy, piątej, tak, bo w tej paczce było 5 kosmetyków i jest to Eye Cream. Tutaj mamy nazwę. I już otwieram, bo jestem również ciekawa, jak to wygląda w środku. Jest to krem pod oczy z peptydami, z kolagenem przeciwzmarszczkowym, więc super, bo już... O, troszeczkę inaczej wygląda niż się spodziewałam, zobaczcie. No wiecie, krem pod oczy na zmarszczki w pewnym wieku trzeba używać. I otwórzmy to sobie, tak to się otwiera. O, zobaczcie. Mamy taką skośną główkę i taką małą zatyczkę, więc inaczej niż zwykłe kremy. No, o, bardzo wygodne przez to, że jest taki ścięty. No, w pewnym wieku, czyli już moim, kremy pod oczy, serum przeciwzmarszczkowe trzeba zacząć używać, więc to tyle, kochani, na temat tych wszystkich kosmetyków. Ja na pewno dzisiaj już zacznę używać kremu tak pod oczy i chyba skuszę się na któryś z tych serum, bo jestem ich bardzo, bardzo ciekawa. Więc tak wygląda ta paczka. Dziękuję Vibrant Glamour za przesyłkę. Serdecznie Wszelkie testy w przyszłości będą na pewno, tylko muszę ich troszeczkę poużywać, żeby dać sobie czas na wyrobienie opinii i na pewno podzielę się z Wami tym. Usiądę sobie teraz tutaj koło Nikoli domku i co, kochani, mogę Wam powiedzieć, że biorę moją kawę, bo już coraz bardziej się robi zimna i w tym takim domowym vlogu powiem Wam, że dzisiaj mamy 2 września, czyli na pewno Wasze pociechy są o tej godzinie w szkole, w przedszkolu. Pora wrócić do życia szkolnego. Mamy godzinę 10:43. O, tutaj widać. Moja Nikola poszła do szkoły dzisiaj, do przedszkola. O 12 ją zabieram, która jest godzina 10:44 już. No i co? Właśnie wstawiłam zupę, żeby mi się nie wygotowało. No właśnie. W kuchni już czuć zapach. Zapach zupy kalafiorowej, bo dzisiaj taką zupę mam na obiad, szykuję. A zobaczmy, czy ten kalafiorek już... Nie, jeszcze nie doszedł, jeszcze spokojnie może się gotować. Zaraz doprawię. No i pora do szkoły, jak wiecie. I no ten, kto ma dzieci, to wie, że rok szkolny zaczął się właśnie dzisiaj. Więc chodźmy po kawę. I coś Wam pokażę. Moja Nikola, będąc wczoraj na przejażdżce rowerowej z tatą, nie wiem, gdzie oni zajechali. I zobaczcie, co mi Nikola przywiozła. Zobaczcie, jakie piękne, wielkie, dorodne szyszki. Na początku myślałam, że on gdzieś je, nie wiem, ktoś zgubił, że to są kupione, bo tak wyglądają. Naprawdę olbrzymie, piękne szyszki. Nikola mówi, tato, musimy nazbierać dla mamy, ale nie miała torebki, więc wzięła ile <laughs> dała radę w rączki. I zobaczcie, przywiozła mi 4 piękne, duże szyszki. Naprawdę one są olbrzymie. Wy teraz tak tego może nie widzicie tu przez no, nagrywając, ale no te dwie ostatnie są troszeczkę mniejsze. Na razie postawiam ich tu, ale są piękne. W zeszłym roku widziałam podobne w Kik. Więc, a oni naprawdę to nazbierali w lesie. Nie, że to kupili, czy ktoś zgubił, znaleźli. Po prostu w lesie. I mówi, że Nikola, że było ich bardzo dużo. Więc na razie to ustawiłam tak tu. I mówię do męża, kurczę, te szyszki tak stoją, to jakoś taki jesienny klimat od razu się wprowadził do mieszkania, ale a on mówi, weź to schowaj. Ja mówię, no tak, schowam, na razie postawiłam tam, bo No tak postawiłam tam, ale no oczywiście, że je schowam, bo już jesień to trochę za wcześnie, dopiero mamy 2 wrzesień, więc poczekajmy z tą jesienią, zimą, na wszystko przyjdzie pora. Na razie cieszmy się tym słońcem. Wczoraj u nas było 33 stopnie, dzisiaj wieje wiatr, chmury są i jest ochłodzenie tak spore, tak wyczuwalne, że musiałam Nikoli włożyć do przedszkola polarek, sweterek. Polarek, tak, nie sweterek. I w sumie dobrze, bo dzisiaj jadę po nią rowerem, więc żeby mi nie zmarzła. <laughs> Śmiać mi się chciało, jak zaprowadziłam ją do tej grupy, podpisałam się i tak dalej i słyszę za ścianą, bo ona jest w tej grupie przedszkolaków, ale tych starszych, bo ci, co przychodzą pierwszy raz, no to są tych młodszych. I słyszę, jak tam te krzyki za ścianą, mamo! I różne płacze. I mówię do Nikoli, Nikola, ty jesteś już duża, ty nie będziesz płakała. No wiecie, jedno dziecko jak płacze, to na drugie trochę tak działać może też tak, że mu się przykro zrobi, że on płacze i to może i nie wie, no wiecie, jak to jest z dziećmi, ale Nikola poszła do tej swojej grupy. I mówi, nie mamo, nie będę płakać. Poszła sobie, usiadła do ławeczki i zaczęła sobie rysować. Ja tam jeszcze chwilę z panią porozmawiałam. Na szczęście w tym roku mój przedszkolak już nie będzie leżakował i bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo no nie będę musiała tych betów wszystkich pakować do przedszkola, po pierwsze, a po drugie, w zeszłym roku nie mogłam jej odebrać, o której chciałam, znaczy czy po obiedzie, czy nie wiem, o 13, czy o 14, bo jakoś szli spać do 14, do 15 spali? Kurczę, jakoś tak, czy no jakoś tak. No więc no nie mogłam przychodzić wcześniej, bo jak spała, to musiałyby ją obudzić panie i była później rozdrażniona, a ewentualnie mogłyby się obudzić inne dzieci, więc... A że teraz nie śpi, to tak mam zamiar tak do 13, żeby była w przedszkolu, tak po obiadku, bo obiadki ja będę jej dawać, tak nic się nie zmieniło, tak samo jak w zeszłym roku. Rozłączyło nas. Moje rzęsy, zobaczcie już, te oko w ogóle jest gorsze. Rzęs już mam bardzo, bardzo mało, ale i tak się trzymają. Mam je już chyba za 4 tygodnie. 3 tygodnie, tak, 3 tygodnie będzie. Tak, ale idę ostatni, no zobaczymy jeszcze, bo mówiłam ostatni, że będę ostatni raz robiła właśnie tutaj u tej dziewczyny, ale jestem zapisana do kogoś innego, takiej znajomej i zobaczymy w piątek, jak ona mi zrobi te rzęski, więc jak mi się spodoba, to jeszcze może pójdę do niej, a jak nie, no to po prostu zrobię sobie przerwę, bo i tak muszę sobie zrobić przerwę i muszę sobie kupić odżywkę do rzęs, żeby trochę wzmocnić te moje, to co powypadało mi, więc... To tak, tutaj leci pytanie na śniadanie, już jest zmieniona godzina, bo w wakacje było od 8:30, teraz jest od 7:15, więc szybciej się kończy.
A ja popijam kawę w moim nowym kubku marmurkowym, który jest bardzo ładny. Piękny jest, naprawdę taki delikatny. Kurczę, co to ludzie nie wymyślą. Teraz moda jest na marmurek. Ciekawe, co będzie za, nie wiem, kilka tygodni, miesięcy, coś nowego. I najlepsze jest to, powiem Wam, że okej, wspominając o tych szyszkach, w tym takim klimacie, że ja jeszcze nie widziałam tego, nie widziałam osobiście, ale słyszałam, że w Kik już mamy halloweenowe, chyba halloweenowe rzeczy to i w TK Maxie już są, ale w Kik właśnie już są halloweenowe i podobno już są bombki choinkowe. Hello, hello, tak mi dziewczyny doniosły. Właśnie wy. Tam dziewczyn kilka mi napisało ostatnio pod ostatnim filmem w komentarzu, coś takiego. Więc jeszcze tam nie byłam, ale mam zamiar tam zajść. Więc trochę za szybko, kurczę, dopiero lato. Ja jeszcze wczoraj leżałam i się opalałam, a już mam myśleć o bombkach na choinkę? O prezentach już, kurczę, listę, Boże, jeszcze zakupy na... O, już ostrość straciłam. Zakupy na Wigilię, na święta. Nie, no ludzie, za wcześnie. Naprawdę za wcześnie bombki. Ale wiecie, że to jest, że tak, że teraz wszystko wyszło. Znaczy będzie teraz nowy towar, będzie, wiecie, dużo fajnych rzeczy. A jak będziecie chciały sobie coś kupić, nie wiem, w listopadzie, w grudniu, to już nic nie będzie, będzie wyprzedane. Bo teraz zaczną ludzie się śmiać, no dobra, dobra, ale minie tydzień, dwa i stwierdzą, zrobi się troszeczkę chłodniej. I stwierdzą, że dobra, skoro to jest, a dobra, to ja sobie to kupię, bo później nie będzie. I tak faktycznie, później już nie będzie, bo będzie wszystko wyprzedane. Więc w grudniu to już chyba na święta tam są wyprzedaże. W Kik, tak chyba w zeszłym roku było. I to co, już na Wielkanoc wprowadzą? Trochę za szybko. Ten miesiąc za szybko. No rozumiem, w październiku tak szykować się na jesień, a jesień to chyba tam już są wyprzedaże. Nie wiem. No nie wiem, nie orientuję się. Więc to tyle, kochani. Nikoli założyłam dzisiaj sukieneczkę do przedszkola. Miałam założyć jej koszulkę z spodenkami. Zastanawiam się, czy zdążę włożyć jeszcze te letnie rzeczy, czy już przyjdzie takie mega ochłodzenie. Nie wiem. Idę, dobra, gotować tą zupę. Ten vlog taki dzisiaj będzie pogadankowy. Chyba nic nie będę Wam pokazywać. No, wieje wiatr, więc jak będę jechała po nią, to chyba na pewno muszę się przebrać, bo mam sukienkę na sobie. Tą sukienkę z Wasyla. Tylko te guziki, powiem Wam. Ogólnie mi nie przeszkadza tutaj, że taki jest dekolt. Oka jest w porządku, jak ktoś chce, to sobie może rozpiąć. Ja aż dotąd, fu. Ale to chyba już trzeba mieć takie, wiecie, no.
I bez biustonosza. Ja mam, żeby nie było, mam. Tu mi nie przeszkadza, tylko jak szłam do przedszkola, to jednak no mi nie przeszkadza, ale no ze względu, że to dziecko, że ze szkoły do szkoły, zapięłam sobie ten guziczek, żeby to nie było tak aż bardzo widoczne. Wtedy to było tak i jeszcze to miałam kurtkę jeansową, ale nawet się nie zorientowałam, kiedy to zrobiło się pyk. O tak. Więc nie wiem, czy ja tu muszę nitkę, tą dziurkę zaszyć, że gdyby co, to się nie ten, bo wiecie, to mi nie przeszkadza, ale dużo innym może ludziom przeszkadzać, panią nauczycielkom. Nie wiem, rzadko się przejmuję tym, co kto powie, bo ciągle to powtarzam mojemu mężowi, że jakbym miała się przejmować tym, co ludzie mówią, to bym siedziała w domu, nie wychodziła, nie pokazywała się ludziom, byłabym takim dzikusem. A ja się nie przejmuję. Ktoś komuś coś nie podoba i zawsze tak będzie i wy też na pewno mi przyznacie rację, coś mi tu kudełek w oko. Patrzę się tutaj tak, bo wiecie co, bo widzę, gdzie mi tutaj coś sterczy. To właśnie. Nie ma co się przejmować. Życie jest jedno, krótkie. I co? No i co? Dlatego włożyłam to, co włożyłam. Chodzę jak chodzę. Mi też się niektórych styl nie podoba, ale każdy ma prawo do swojego wyboru. Powiem Wam, że mam długie już te włosy, naprawdę długie. Ja chyba takich włosów długich tak nie miałam kiedyś, takie naturalnie długie włosy. Ogólnie zawsze lubiłam mieć długie włosy, zawsze chciałam mieć długie. Moje najkrótsze włosy, które obcięłam, to były dotąd. Matko, jakie krótkie. Jak chcecie, tak teraz sobie wpadłam na to, zanim ta zupa mi się do końca wygotuje. Jak chcecie, to Wam w kolejnym vlogu, filmiku, nie wiem, jaki to był temat i co bym tam wymyślę na kolejny, mogę Wam pokazać, <laughs> bo ostatnio znalazłam, układałam zdjęcia i pokazać Wam, jak wyglądałam kiedyś. Czyli będziecie mogli ocenić sami, jak przez tych 10 lat będzie, jak ja się zmieniłam. Śmieszne jest tylko to, że kurczę, 10 lat temu byłam młodsza, no 10 lat, dużo czasu, nie ma co mówić. I wydaje mi się, że wyglądałam gorzej. Jak to jest możliwe? Powiedzcie mi, jak to jest, ojej, jak wieje. Jak to jest możliwe, że będąc młodsza o 10 lat, patrząc się na dzisiaj, wydaje mi się, że wyglądałam gorzej. No, przez to pewnie dlatego, że teraz inna moda jest, inaczej się malujemy, no bo jednak nie ukrywajmy, kiedyś były modne, przypuśćmy nawet brwi Na takie bardzo, bardzo wąsko, bardzo mocno wyskubane. Albo bardzo zarysowane tak kreską, tak o tak ciut. No taka była moda, no. Teraz to taki makijaż to by wyglądał trochę tak, no postarzałby na pewno. Ale dobra, no nie będę nic więcej mówić. Jeśli chcecie, jeśli ktoś wytrwał do tego momentu, kochani moi drodzy, jesteście ciekawi, jak wyglądałam wcześniej, na przykład w rudych włosach, bo miałam rude, lub w białych, mega spalonych, rozjaśnionych włosach, dajcie znać, bo tak kiedyś wyglądałam. I to właśnie jest taka kwestia do nagrania filmu o założeniach na mój temat. Bo takie ubrania dużo mówią. Nie wiem, czy ktoś zrozumiał moją aluzję, o co chodzi i o co świta w mojej głowie, może nie wiecie, <laughs> ale ja już właśnie to mi przychodzi na myśl, bo przez ubranie ktoś może myśleć o nas inaczej. Nikt nie wie, jaki ktoś jest. Co z tego, że no ja widzę człowieka, który ma, nie wiem, irokeza, glany i wydaje mi się, że ta osoba jest jakaś tam jest, prawda? Już nam się coś tam w głowie, a tak naprawdę ta osoba jest tak ubrana, bo właśnie ja wiem, co chcę powiedzieć, ale nie będę Wam za wiele mówić, więc jak będziecie chcieli, to piszcie, to coś takiego Wam nagram, może właśnie, o, właśnie, to byłoby fajne takie wplecienie zdjęcia w założeniach. Co kto myślał. Nie wiem, czy te założenia Wasze z Instagrama wstawię, czy tam odpowiem na te pytania, bo w sumie, znaczy odpowiem. W sumie nawet nie ma co mówić, bo tam nie było nic takiego. Właściwie chyba nikt nie napisał mi, jaka jestem, jak uważa. Tak konkretnie, nie? Z charakteru. Chyba nie. Więc, no, ale to będzie takie urozmaicenie z tymi zdjęciami. I ja układając te zdjęcia, nie wiem, czy ja Wam kiedyś wspominałam o tym, czy nie. Może kiedyś układając te zdjęcia, bardzo dużo wywaliłam swoich zdjęć. Bardzo dużo wywaliłam. Bo kiedyś miałam w ogóle fazę na zdjęcia i bardzo dużo robiłam sobie zdjęć, chociaż teraz też robię. Ale tak, robiłam dużo i miałam w albumie 15 zdjęć takich samych. No tylko, że głowa tak, głowa tak, głowa tak. I teraz stwierdzam, że poszłam do złej szkoły po tych kilkunastu latach, bo kiedyś na samym początku, jak zastanawiałam się, jaką wybierać szkołę, interesowało mnie właśnie fotografowanie. Właśnie taki coś z tym. Ale stwierdziłam, że nie, dobra, nie. I tak też dziecko, kurczę, wychodząc, kończąc tą szkołę, ono nie wie, co będzie robiło na przyszłość. Dużo osób jest tak, co wybiera jakiś kierunek, to i nie jest zadowolony z tego. A po jakichś latach jednak. No, ale na szczęście dzięki temu, wymyślili ludzie jakieś kursy, chociaż kurs a szkoła nie wiem, czy No nie wiem, ale nieważne, bo już tutaj się rozgadałam na bardzo dużo, dużo, dużo czasu. Idę kończyć obiad i zaraz trzeba będzie po Nikolę jechać, więc jeszcze szybkie ogarnięcie, bo wczoraj przed samym snem wymyłam podłogi i nie było mnie w sobotę w domu, bo był mąż z dzieckiem, ale wydawało mi się, że jest ta podłoga taka brudna. Jak ja nie lubię czuć piachu pod nogami. Po prostu nienawidzę, jak idę boso, czuć piasek. Zamiatałam wczoraj kilka razy i na koniec dnia, wiecie co zrobiłam? Nalałam płynu do mycia podłogi i nalałam troszeczkę domestosu, żeby ta podłoga czuć było taka, że jest czysta. Więc mam wyszorowane wszystko. No nie mówiąc o firankach, tak. O firankach, o oknach, które są takie brudne. Tam jest tysiące palcy. Okej. Nikola poszła do szkoły, więc muszę to lada dzień zrobić, bo już nie mogłam na to patrzeć, ale już się powstrzymywałam na to, że ona idzie do przedszkola i nie będzie jej tyle w domu, nie będą biegać z dzieciakami, bo przez te drzwi od tarasu wychodzili na taras i palce, wszystko co możliwe jest. W kuchni to samo mam takie brudne okna, mimo że okna myłam niedawno myłam. No są strasznie, no tutaj to wiadomo, przy takim dużym oknie tarasowym to paluszki, ale tam w kuchni to i nawet czoło i nos jest odbity. <laughs> Więc tak, dobra. Idę, kochani, bateria tak już mi miga. Idę, zabieram się za gotowanie. I żegnam się z Wami już gorąco, bo już chyba się nie odezwę, bo już się nagadałam bardzo dużo. A ja mogłabym gadać i gadać, ale takiego dwugodzinnego vloga gadającego, może nawet nie wiem, jak go nazwać byłoby. Pogadajmy może, albo nie, posłuchajcie, co ja pogadam. Trzeba było go tak nazwać. To by mógł trwać ze 2 albo 3 godziny, więc nie wiem, czy ktoś by tyle dał radę wysłuchać. Ja się z Wami żegnam, za wiele Wam nie pokazałam oprócz tych kosmetyków. Za wiele na ten temat więcej nic nie mogę powiedzieć, oprócz tego, że no dostałam je do przetestowania, pokazałam jej, bo w sumie takie były warunki, ale i tak bym Wam pokazała. Może ktoś z Was miał i korzystał, to dajcie znać, czy to są spoko, spoko kosmetyki, czy jakieś buble. Więc tak, to tyle. Ja zabieram się do dopijania mojej kawy. O śniadanie już ze mną zrobił mąż jajecznicę. Lubię jajecznicę jeść. I to tyle. Do następnego. Czekam na Was. O, patrz, co oni tu jakieś łańcuchy pokazują. Dobra, bo tam z zupy to już nic nie będzie. Pa, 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 pa.